Witajcie, kochani, bardzo, bardzo serdecznie w czwartek na premierce, w zasadzie dla mnie to wznowieniu, bo była premia 7.7, a teraz jest ekstra 7.7. No i co, kochani, dla mnie to taka zdrapka czerwona, przepraszam Was, że tak późno, ta premierka, losowanie też będzie, ale mówię, dzisiaj w pracy miałam urwanie głowy i po prostu dopiero zaczęłam, bo wróciłam z pracy jakby stacjonarnej, miałam też online dość długo, dopiero skończyłam. Mam, kochani, 4 zdrapeczki, jak nie przedłużając, 20, 23, 24, 25. Zdrapki kupił mi mój asystent Grześ, bo ja to już bym nawet nie zdążyła zdrapki kupić, bo no niestety. Dobrze, kochani, ja nie przedłużam. Tutaj im więcej siódemek, tym lepiej. Trzymajcie kciuki, oby się takie pojawiły. Jak się pojawiają, to zdrapa jest wygrana. Słuchajcie, ja już nie czytam, co tu jest. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze konkursowe. Grzesio właśnie wkleja filmik w ten tam program do losowania. O! Zobaczcie, tutaj na razie nic. Zobaczymy, czy tu coś. Musiałam zrzucić te prochy wszystkie do prochy. Tu nie ma. Tu też nie ma, kochani. Tu nie ma mi dzisiaj, wybaczcie, ten tryb mój drapania, bo ja jakoś dzisiaj tak nie do drapania jestem. Cudowny jest ten niulowy drapak, ale jakoś mi brudzi, powiem wam. A nie to drapię co trzeba, powiem wam, że późno, wcześnie do pracy nie, tu żadnej siódemki nie widzę. Coś numer. A, C i co dalej? CB, czyli tu jest pustak. To była zdrapka z numerkiem 20. Teraz mam 23. No i mam nadzieję, że Was nie zanudzę dzisiaj, kochani, bo mówię tu. A mamy dwie siódemki. Ha, ale super. W zdrapce z numerkiem 23. Wkład w dzisiejszy odcinek to jest 40 zł. Co najmniej 20 już, kochani, mamy. Patrzę, żebyście widzieli.
Ale fajnie. Ale się cieszę, że są te dwie siódemki. Ja w poprzedniczce tej premii nie odnosiłem jakichś tam wielkich sukcesów drapingowych. No i mamy tylko te dwie siódemeczki w tej jednej linii. Pewnie będzie dyszka mnożona. Tak. Jest dyszka, dyszka mnożona. Dwie dyszki daję. B, B coś tam, tak, BB powinno być. Dobra, drugie B się odnajdzie. I jest 20 zł na zdrapce numer 23. Pięknie. Połowa odzyskana. Nie jest źle, kochani, nie jest źle. Dobra. Dalej. Zdrapeczka z numerkiem 25 akurat. No i drapię. Patrzę, żebyście widzieli, bo jakoś dzisiaj naprawdę powiem, ciężko mi się nagrywa tą premierę. Dość, że drapie to się łatwo nawet. Tylko mówię, jakoś ten drapak mi ściąga i dużo tych różnych paproszków, naproszków. To i też jestem bardzo zmęczona po pracy. Nie oglądałam ani jednej premiery. Wstyd się przyznać, ale mówię, ja wyszłam z pracy. Szybko, asystent świadkiem, szybko, szybko do domu. Kolacja w biegu i znowu praca. Tak to czasami niestety jest. No tu pustak niestety. Już nie będę szukała, że on pustak, bo siódemek. Dobra. Się znajdzie, że on pustak. Do pustaków. No i teraz zdrapka z numerem 24, kochani. Zobaczymy, co tu będzie.
Teraz sobie wylosujemy jedną osobę. Bardzo Wam, kochani, dziękuję za komentarze, za łapeczki, za subskrypcje. Lecimy po 500. Ja bardzo się cieszę z każdej subskrypcji. Powiem Wam, że tak się cieszę. Teraz asystentowi mówię, o. Może na weekendzie trochę komentarzy poudaje mi się. No co, zostanę z tymi 20 złotymi, bo tu nic nie mam. Chyba stopnie wygranych to słuchaj tak jak w premii 7-7, czyli od 10, 20, 30, 50 i tak dalej do 507 tysięcy. Dobrze, kochani. Premierka zaliczona. 3 pustaki. O, to pustaczki. Wygrała zdrapka z numerkiem 23. Dobrze, kochani. Teraz i dała mi 20 zł. Są dwie siódemeczki. A teraz mój kochany asystent Grzegorz daje mi już program do losowania. Słuchajcie, kochani, on mi tu już wszystko ustawił, widzicie? I ja losuję osobę. Ojeju.
Musisz na dół.
Kamila Mrowca. Kamilo, dziękuję za udział, koniczynka jak najbardziej. I bardzo proszę, żebyś się do mnie zgłosiła. Dzisiaj mamy czwartek, to powiedzmy sobie, Grzesiu, do soboty czy do niedzieli?
Do soboty do 18.
Do soboty do 18, żebyś się, kochana, zgłosiła do mnie na maila w celu podania adresu do wysyłki. Dziękuję Wam bardzo. No i oczywiście w marcu będzie kolejne rozdanie marcowe. To już mi się na ciemno zrobiło. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia, kochani, do następnego. Pa!